Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Poznaj naszą Fundację, gdzie poznajemy naszych pracowników od troszeczkę innej strony niż zazwyczaj. Dziś mam przyjemność rozmawiać z Dorotą Marszałek. Witaj, Dorota.
Cześć.
Dorota pracuje w naszej fundacji jako dyrektor działu StartUp Media. Dorota, gdybyś nam mogła powiedzieć, jak wyglądały Twoje początki z fundacją? Jak to się stało, że znalazłaś się akurat u nas?
Kiedy przyszłam do fundacji ponad 5,5 roku temu, to była jeszcze bardzo niszowa instytucja i w naszym biurze pracowało kilkanaście osób w Warszawie, natomiast teraz jest to prawie 70. Więc też bardzo dużo się uczyłam, miałam wpływ na to, jak wyglądała struktura organizacyjna całej fundacji i w którą stronę też się rozwijała.
Czy pracujesz stricte z mediami? Jak to wyglądało na początku? Jak to wygląda teraz? Bo wiem, że fundacja się znacznie rozrosła, prawda? Teraz mamy dużo oddziałów w całej Polsce, więc zakładam, że początki 5 lat temu ponad były zupełnie inne niż praca dzisiaj.
Od początku, kiedy przyszłam, pracowałam z beneficjentami i nadal pracuję z beneficjentami i to jest przede wszystkim część mojej pracy i to zajmuje mi najwięcej czasu. Natomiast w międzyczasie byłam też menadżerem oddziału Native Speakers, czyli byłam odpowiedzialna za wszystkie anglojęzyczne osoby i koordynatorów, którzy ich obsługują. A potem zajęłam się StartUp Media, czyli byłam odpowiedzialna za dział IT oraz za rozwijanie nowych projektów i za nasz dział marketingu.
A jak wygląda taki Twój zakres codzienny obowiązków? Gdybyś mogła przybliżyć, bo mówisz, że pracujesz z beneficjentami. Co takiego robisz dla beneficjentów?
Dla beneficjentów robię właściwie wszystko. To są osoby, tak jak wspomniałam, głównie anglojęzyczne, więc one wymagają trochę więcej asysty niż pozostali beneficjenci fundacji. Więc zaczynam od wystawiania dla nich faktur, od podpisywania klientów, umów z ich klientami. Potem pomagam im wypłacić środki na konto prywatne, ale też czasami im doradzam w rzeczach takich jak wyrobienie PESEL-u, znalezienie dobrej lokalizacji w Warszawie, żeby tu zamieszkać, bo często są to osoby, które dopiero tutaj przyjechały i w ogóle nie znają polskich realiów, nie znają Warszawy, a ja tutaj się urodziłam, więc akurat jestem dobrym źródłem informacji.
Więc służysz pomocą. Tak, w zasadzie, bo nasza fundacja ma też dział, który się zajmuje stricte na przykład legalizacją i pomocą w tych wszystkich procesach, które są trudne dla takiego obcokrajowca, który przyjeżdża, ale rozumiem, że Ty jesteś tą osobą, która dba o ten przekaz tej informacji Takie można powiedzieć też, oprócz tego, że działasz organizacyjnie, to dodajesz takiej otuchy po prostu i dbasz o te osoby, żeby lepiej się odnalazły w nowym miejscu?
Tak. Tak, lubię w ten sposób o sobie myśleć, że to też jest część mojej pracy i rzeczywiście im pomagam nie tylko formalnie, ale też jako osoba, czasami też jako przyjaciel. A są osoby, które tutaj przyjechały 5 lat temu i współpracujemy od tego czasu, więc naprawdę mam z nimi tak często kontakt, że myślę o nich już jako części mojej bliskiej grupy znajomych.
A jakimi projektami się zajmujesz na co dzień? Czy współpracujesz jeszcze z jakimiś poszczególnymi działami lub uczestniczysz w innych projektach fundacji?
Aktualnie jesteśmy na etapie budowania nowej strony naszej fundacji i w tym mam duży udział. Natomiast najbliższe mi projekty, których jestem częścią, to są te właśnie skierowane do beneficjentów anglojęzycznych, czyli na przykład MyLektor, który ma łączyć lektorów ze szkołami językowymi. Też planujemy zrobić odświeżenie tej strony. Poza tym jest to szkoła języka polskiego dla obcokrajowców, Twoja Szkoła, i również pracuję intensywnie nad tym, żeby uruchomić ten projekt.
To wszystko brzmi jak bardzo dużo zadań. Czy
Jestem bardzo hybrydowym pracownikiem w fundacji, ale to też jest satysfakcjonujące oczywiście, chociaż bywa trudne.
nawet jak się o tym słucha, to ciężko sobie te wszystkie projekty wyobrazić, iloma ty rzeczami się tutaj zajmujesz. Czy jesteś taką osobą, która musisz być, osobą, która jest wielozadaniowa? Jakie masz cechy, przyznaj się.
<laughs> Wielozadaniowość, ale to też może, jak zaczęłyśmy przed wywiadem rozmowę o moim wykształceniu, jestem kulturoznawcą z wykształcenia i myślę, że ta moja wielozadaniowość też ma podłoże w tym moim wykształceniu, dlatego że uczyłam się analizowania różnych zjawisk, rozbierania ich na części pierwsze, a następnie pracy projektowej również, czyli realizowania nowych wyzwań.
Jak byś połączyła ten kierunek studiów z tym, że faktycznie pracujesz po części z osobami z różnych kultur, prawda? Czy to też pod tym aspektem jest dla Ciebie jakąś taką kontynuacją tych studiów, tego Twojego doświadczenia?
Na pewno częścią tego jest otwarcie na drugiego człowieka, które daje kulturoznawstwo.
A jeżeli chodzi o Twoje zainteresowania, co robisz, kiedy nie pracujesz?
Ostatnio <laughs> w związku z tymi różnymi zadaniami w pracy, ostatnio mam na myśli 5 lat, nie mam za dużo czasu na zainteresowania, bo też realizuję tutaj bardzo dużo różnych projektów, ale jak mam czas, to gotuję, bardzo to lubię, czytam też książki kucharskie.
Jaka kuchnia?
Każda. To jest tak, że czytam książki kucharskie, następnie przetwarzam w głowie te przepisy, które przeczytałam i tworzę coś, co mi odpowiada albo inspiruję się tym, co akurat mam w lodówce i co należy zużyć i wymyślam własne przepisy. Wcześniej też prowadziłam bloga kulinarnego, gdzie dzieliłam się z innymi tymi przepisami. Może kiedyś do tego wrócę, kto wie. Zdarza mi się też malować obrazy, tak, portrety głównie. A do tego bardzo w związku też z wykształceniem lubię oglądać filmy i być na bieżąco nie tylko z tymi produkcjami bardzo popularnymi, ale też z niszowym kinem. Teraz wprawdzie nie można chodzić do kina, do kin studyjnych, czego mi brakuje, ale poszukuję różnych niezależnych filmów w internecie.
No tak. Wow, nawet nie wiedziałam w zasadzie, że malujesz. A jaką techniką?
Bardzo autorską, bo też nie mam wykształcenia w tym kierunku, ale po wywiadzie mogę Ci pokazać, bo portret jednej z naszych dyrektorek mojego autorstwa stoi u nas w pokoju.
Czyli to jest takie zamiłowanie Twoje. Super. Dobra. Ekstra. A gdybyś miała jednym słowem powiedzieć, jak wygląda Twoim zdaniem praca w fundacji?
To wyzwania, zdecydowanie, ponieważ pojawiają się nowe projekty służące całej fundacji, ale też pojawiają się różne trudności beneficjentów, tak?
Wyzwania.
Oni mają jakieś nowe pomysły i trzeba się dowiedzieć, w jaki sposób mogą je zrealizować, żeby były zgodne z prawem, żeby wszystkie formalności były dopełnione. Ale też zmienia się prawo i chociażby sam Brexit jest wielkim wyzwaniem dla mnie, bo część z moich beneficjentów jest właśnie obywatelstwa brytyjskiego. No i co zrobić, żeby oni byli tutaj <laughs> bezpiecznie i mogli tutaj legalnie zostać i jeszcze mając poprawkę na całą pandemiczną sytuację. Także zdecydowanie wyzwania to jest to słowo.
Faktycznie, nawet nie pomyślałam o tym w tym kontekście, że wszystko się cały czas na bieżąco zmienia, prawda? Jest jakaś taka ilość problemów, które są powtarzalne, ale nigdy nie zmienimy tego, że zmieniają się sytuacje życiowe i tak jakby chociażby ta pandemia teraz i twoi beneficjenci z Wielkiej Brytanii.
Dokładnie tak.
Dziękuję Ci serdecznie, Dorota, za wszystkie Twoje działania i za nasz wywiad dzisiejszy.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.